You said no, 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 I said.
Calapo maca bomba bella mira la Polonia. Cicala maca bomba bella mira la Polonia. Cicala maca bomba bella mira la Polonia. Cicala maca bomba bella bota mira la Polonia.
Cześć, ja jestem Minionek, a to jest kolejny odcinek z Robloxa.
Survive until extraction arrives. Good luck.
Tym razem tryb Infection, jak widzicie. O. Ale powiem wam, że ostatnio kupiłem sobie tą snajperkę i w ogóle nie żałuję. sto dwadzieścia koła kosztowała, ale ona jest tak silna. Dobra, już jednego nie mamy, bo nie umiem zombiaka w ogóle zabić. O, dobra. Traf go! O Boże. Ciężko, ciężko się czasami z tego... No i co za typ? Co za ludzie? Ciężko się czasami z tego strzela. Tutaj może przejdę. Może bezpiecznie będzie. O Boże! Dobra, wiecie co? Myślę, że to jest najwyższy czas, żeby uciekać już do kanałów. Bo będzie bardzo ciężko tam przeżyć. Um, potrzebuję więcej kołowrotków. Muszę w końcu, muszę zdobyć... Ja się przestraszyłem. Muszę zdobyć ten... te dziesięć kołowrotków, żeby móc sobie kupić to działko na plecy, bo ono mi bardzo dużo pomoże. Ogólnie jeśli byście grali w Infection, to jeśli chcecie grać pod na przykład wygraną, to zawsze jako pierwsze kupujcie oto działko na plecy. A jeśli chcecie iść na przykład pod kasę i pod punkt obrażeń, no to zawsze kupuj, zawsze stawiajcie działko. Ale w rozsądnych miejscach. <laughs> Jeśli uda mi się uzbierać, to mogę wam pokazać takie jedno miejsce w infe- na Infection, gdzie możecie postawić działko. To działko naprawdę będzie się bardzo dobrze sprawowało, a ludzie nie będą wiedzieli, gdzie ono w ogóle jest. Więc mam nadzieję, że mnie w ogóle dobrze słychać. Potrzebuję teraz czterech... Czterech? Nie, pięciu kołowrotków. Będę tutaj stał. Dobra. Nikogo tam nie ma. O, idzie. Dobra, trzeba się trochę wycofać. Dobra, ja się muszę wycofać i potrzebuję jednego kołowrotka. O, zrespił się. Ała. Łyczka, zostaw mnie. Eee... Dobra, właśnie teraz mogę wam pokazać to miejsce i patrzcie, bierzecie sobie działko. W kanałach musi, w kanałach jest dobrze to postawić. W kanałach macie takie miejsce. Wchodzicie, podchodzicie do tego i w pewnym momencie działko się tak trochę baguje i wam podskakuje do góry. Jak jest tak u góry, to je po prostu stawiacie i ono może strzelać do zombiaków. Zobaczycie później. Tam też tutaj przy kanałach, tam gdzieś mniej więcej, jest takie drzewko i tam też możecie postawić. Bardzo szybko, ono będzie wam zabijało, raczej nic, ciężko im zombiakom to będzie zniszczyć. Będą mieli dużą szansę, że zniszczą to dopiero wtedy, kiedy wejdą ogniste i lodowe. Te, które, które rzucałem. Dobra. Widzę, że typ też ma tą snajperkę, tak? Nie, on ma. Nie, ma snajperkę, no.
Och, nie możemy ich... Najgorsze jest to... Słuchajcie, największy błąd, jaki można popełnić w Infection, to jest wpuszczenie zombiaków do, do kanałów, jeśli się kampicie w kanałach. O kurde. Właśnie co... O, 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 wchodzą! Dobra, no niech nasz się wycofa, no. Najgorszą rzecz robi. O Boże. O, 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 idą. No i super. Dobra, zginął. Będzie teraz nam ich bardzo ciężko pokonywać, ale... O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde! Zablokowałem się. Dobra, to działko ich powinno... O nie, to... Dobra, to działko jednak strzela. O kurde, ile ich tu idzie. Dobra. Mm. Dobra, o, udało się. Mm. Ja bym postawił to tylko tutaj może gdzieś. Nie wiem, czy przypadkiem mi nie zniszczył działka. Czy wy widzicie, ile tam kołowrotków jest?
Typ się odważył i tam idzie. Nie, jednak stoi nadal działko. Wiecie co? Nam się to uda wygrać. Uda nam się wygrać. Dobra, runda wygrana. Udało się wygrać w końcu. Infection. No, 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 no. Dobra. O, ja nie wiecie, jak się przestraszyłem. Ja myślałem, że już, ja myślałem, że już przegram. Udało się. Udało się nam przetrwać. Nareszcie. Dobra, teraz zostanę pewnie zombiakiem. A nawet jeśli zostanę człowiekiem, to myślę, że pójdę się od razu zmienić zombiaka, bo zrobię wam na odcinek. Zostanę zombiakiem? Jest, dobra. Będziecie mieli na odcinku jedną rundkę zombiakiem, jedną człowiekiem. Czyli myślę, że... Oj! No nie. Jest trzech zombiaków. No nie! Dobra, zginął jeden. Mamy czterech zombiaków już, więc czekam na fasta. Dwa, jeden, go. No nie. No nie, on ma już pół H P, a miał bardzo mało.
Ciężko będzie, ciężko bardzo będzie ich pokonać, ale... No nie. Ten by dostał jednego hita i by dednął. O nie, w najgorszym miejscu wieżyczkę postawili. Trzeba będzie ją zniszczyć. Dobra. Wiem, do którego mam nie podjeżdżać. Dwa. Jeden. Teraz lecimy fajerem. Czemu tej wieżyczki się nie dało bić? No nie no! Ojej. Dobra. Jako zombiak jest strasznie ciężko. Jest! Zginął! Zabiłem go! Udało się! Mamy więcej zombiaków nareszcie. Chociaż nie wiem, nie wiem, dobrze, w sumie źle, że wziąłem tego, bo... Właśnie, oni mają wieżyczki już. Już nie mają wieżyczki. Dobra, asysta. No nie. Ale dobra. Oni już... Jeszcze mają szans. E, od czego z... Aha. Ojojoj.
Mm. Ciężko jest ich tak zdjąć. No, i wyłapał mnie. Lasso, dobra. O! Udało się uciec. Ja wiem, gdzie, jak to zrobić. Nie ma ich już w domu? Pewnie wszyscy pouciekali. E. Okej. Zadało to im w ogóle obrażenia? Czy zadało to w ogóle obrażenia wieżyczkom? Wiecie co? Może się jednak nie uda wygrać jako zombie? To jest jakoś... Co jest? Jak oni... Co oni zrobili z tymi wieżyczkami? Postawiłem je w ziemi, w ścianach. No, do nich się nie da wejść, jak oni ma... <sighs> Jak oni mają te wieżyczki, no to się nie da do nich wejść. Dobra.
Nie ma tu żadnej. No to... Dobra, jeden dead. O nie! Dał radę. Zostało dwóch ostatnich. Oni już tu nie mają wieżyczek. Zostało nam jeszcze półtorej minuty. Bardzo duża szansa. Znaczy, duża szansa, że uda nam się ich zabić. Ale nie jestem pewien. Gdzie on uciekł? Dobra, udało się. Jest! Dwie wygrane w odcinku. Zombiaki wygrały. Dobra. Na dziś to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.